Dlaczego to miejsce jest dla Pani ważne?
No i w tym miejscu mieszkałam od wczesnego dzieciństwa. Już nawet nie wiem, bo trudno mi jest nawet określić od kiedy, <laughs> ale miałam bardzo mało lat, do trzynastego roku życia. Czyli to, było, to był taki no, okres naszego najwcześniejszego dzieciństwa i późnego dzieciństwa. I to był wspaniały teren, bo to był ogromny budynek, bardzo tajemniczy, pełen rozmaitych przejść po strychach, piwnicach, z dużą ilością pomieszczeń, który był przekazany uniwersytetowi. Tutaj się mieścił Wydział Matematyczno-Przyrodniczy, chyba biologia, a równocześnie od strony południowej były mieszkania dla pracowników. Więc myśmy się tutaj wychowywali razem z dzieciarnią, która tu, która też tutaj <laughs> była, z innymi dziećmi. I ten teren był takim no, terenem ogromnie przygodowym, można powiedzieć. Czas po prostu płynie i, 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 i tego się nie da, nie da zatrzymać niestety. Ale w tej pamięci to mamy.
Jak ważne jest zachowanie tego typu miejsc dla przyszłych mieszkańców, dla przyszłych pokoleń?
No to, to jest właśnie ta najważniejsza rzecz. Toruń ma swoje genius loci. To genius loci Torunia jest właśnie dane tą historią, która tutaj się nawarstwiała bardzo różną historią, a więc z jednej strony tą historią niemiecką, o której mówiliśmy, ale też taką historią w postaci tak zwanego, tak zwanych budynków muru pruskiego. Ta historyczna zabudowa jest tym, co, co jest takim no, wyznacznikiem odrębności, odmienności tego miasta, ale też mieszkańcom daje poczucie ciągłości. I ta ciągłość jest nawet ważniejsza pewnie aniżeli ta odrębność. Znaczy mają poczucie, że nie są jakby w mieście, które zostało stworzone od podstaw, zbudowane no, na surowym kamieniu, tylko że ono ma swoją historię, a oni sami są częścią tej historii. Ja nigdy nie myślałam, że na przykład wrócę do Torunia, nigdy tak nie, nie sądziłam, aczkolwiek oczywiście to, że pozostałam w psychologii, nie, nie, na przykład nie wiem, nie poszłam w kierunku raczej socjologii, było w dużym stopniu wynikiem mojego działań mojego taty, który, który bardzo naciskał na to, żebym się zajęła empiryczną psychologią. Rodzina jest lwowska, ojciec się urodził we Lwowie, tam studiował na Uniwersytecie Jana Kazimierza. No i później po wojnie, jak wiadomo, te losy naszych lwowiaków się bardzo zmieniały. No i wyjechał najpierw do Łańcuta, a później przyjechał do Torunia ze swoim zresztą mistrzem, profesorem Kreutzem. Tak jakoś się stało, że w tysiąc czterysta piątym roku na mojego ojca, który był wtedy młodym doktorem, spadła no, trudna bardzo, trudne działanie, mianowicie no, budowanie zupełnie nowego kierunku na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, który wtedy właśnie powstał. Ta psychologia skończyła się w roku pięćdziesiątym drugim.
w wyniku takich działań politycznych. No i wtedy właśnie między innymi zlikwidowano wiele, wiele kierunków humanistycznych, wśród nich psychologię, w związku z tym mój ojciec przeniósł się do Poznania razem ze mną. Kiedy mniej więcej w piętnastym roku urzędujący wówczas rektor profesor Andrzej Tretyn no, podjął decyzję, że, że jego ambicją jest stworzenie psychologii w Toruniu i, i zaczął no, jakby naciskać. W dużym stopniu osobą, która przyczyniła się do tego, że wyraziliśmy zgodę, nie tylko ja, na przejście do Torunia był pan doktor, wtedy doktor Dominik Antonowicz, który był taką prawą ręką rektora Tretyna i który razem ze mną siedział w Komitecie Ewaluacji Jednostek Naukowych, no i właściwie wiercił mi dziurę w brzuchu. Poza tym ja należę do osób, które lubią tworzyć nowe rzeczy, działać. I tutaj się taka możliwość pojawiła. Więc pierwsza rzecz, którą zaczęliśmy robić, to oczywiście szukać mieszkania. To, że nam się udało to zrobić, to jest w dużym stopniu wynikiem tego, że ten nasz trochę entuzjazm, udało się tym entuzjazmem zarazić szereg osób, które też się przeprowadziły razem z nami.
Po dwudziestu latach pracy na Uniwersytecie Warszawskim stwierdziliśmy, że to jest coś bardzo fajnego spróbować zrobić psychologię od zera, zrobić ją w, w, no, w takim wymiarze, jakby się uważało, że powinna wyglądać. Początki oczywiście, jak to początki, były trudne, ponieważ wszyscy mieliśmy jeden pokój w jednym budynku. Mieliśmy jasny cel, ponieważ kierunków psychologii w Polsce jest bardzo dużo. Konkurencja jest olbrzymia, więc wiedzieliśmy, że musimy mieć na pewno dobre zaplecze, na pewno dobrą bazę dydaktyczną, na pewno dobrą bazę laboratoryjną. Więc szybko przystąpiliśmy, bo już w roku siedemnastym przystąpiliśmy do planowania nowego budynku.
Przez kilka lat byliśmy właściwie takim trochę Janem bez ziemi, co, co zawsze jest, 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 jest problemem, prawda? Jest problemem dla nowo tworzonego, tworzonej jednostki, gdzie zależało nam na tym, żeby wytworzyć w naszych pracownikach, ale też i w studentach takie poczucie jednak tożsamości, tożsamości grupowej, a warunkiem takiej tożsamości grupowej jest jednak posiadanie własnego terytorium. Także bardzo dążyliśmy do tego, żeby mieć swoje miejsce.
Ta część budynku jest przykładem właśnie takiej adaptacji, gdzie chodziło o to, żeby zachować jak najwięcej starych elementów. W związku z tym pewnie część widzów z Torunia rozpoznaje, że to jest poczekalnia przychodni.
Zachowane są na przykład stropy w postaci tak zwanego baranka, zachowane są oryginalne kolumny, zachowana jest oryginalna błazeria świetlika, no a jednocześnie oczywiście zmieniona jest funkcja, ponieważ teraz zamiast gabinetów lekarskich są tutaj po prostu sale dydaktyczne o różnej pojemności i różnej funkcji. Kiedy się robi coś tak zupełnie, można powiedzieć, od zera, to też identyfikacja z miejscem jest dużo większa, czyli nasi wszyscy koledzy, którzy mieli wpływ, na przykład mówili, ja chcę mieć w laboratorium to i to, prawda, chcę mieć takie warunki. Te wszystkie elementy były, były brane pod uwagę przy, przy projektowaniu, a później budowie, więc, więc siłą rzeczy ludzie, którzy zostali posłuchani, którzy, którzy dostali coś, czego oczekiwali, no po prostu czują się dobrze w takim miejscu. To jakby jest potem jakby wynika jedno z drugiego.
Kiedy dostałam nagrodę Fundacji Rozwoju, Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, byłam tym szczerze zaskoczona, powiem szczerze. Oczywiście było to przyjemne, jest to przyjemne, ale podkreślałam bardzo wyraźnie, że w psychologii jest wiele osób, które zasługuje na taką nagrodę. Ja jestem rzeczywiście osobą, która zainicjowała w Polsce badania pod takim ogólnym hasłem psychologia miejsca. To, to nie jest hasło, które jest bardzo popularne w świecie, chociaż jest bardzo dużo badań na temat, na temat z, z obszaru psychologii środowiskowej, które dotyczą relacji między człowiekiem i miejscem. Ja się zaczęłam zajmować przywiązaniem do miejsca, czyli taką emocjonalną, emocjonalną więzią człowieka z, z miejscem, głównie miejscem zamieszkania. Prowadziłam te badania pod kątem z jednej strony właśnie związku pomiędzy pamięcią miejsca, a taką tożsamością lokalną i przywiązaniem do miejsca, co wiązało się trochę z takim moją osobistą historią. Mianowicie, kiedy pojechałam po raz pierwszy do Lwowa i tam zobaczyłam ten, te tłumy ludzi, powiedzmy, przy, na, na ulicach, a równocześnie starałam się znaleźć pewne ślady historii mojej własnej rodzinnej, czy historii, jak i no, powiedzmy, śladów polskości również w tamtejszym Lwowie. To zadałam sobie pytanie, na ile ta pamięć miejsca w ogóle po pierwsze istnieje wśród mieszkańców obecnych, obecnego Lwowa, a na ile ta, i, i jeżeli istnieje, to jaki kształt przekłada się na tożsamość miejsca.
No więc pamięć miejsca to jest bardzo trudne, trudne, właściwie też jest trudno zdefiniować, bo to nie jest właściwie pamięć indywidualna, to nie jest to, co my pamiętamy z, z naszych własnych doświadczeń, ale to jest pamięć taka zbiorowa, to jest pamięć społeczna, to jest bardziej reprezentacja historii tego miejsca w głowach poszczególnych osób. Ta pamięć jest ucieleśniona w pewnych artefaktach, prawda, więc w pewnych pomnikach, pewnych śladach pamięci. Ta pamięć nie jest oczywiście pamięcią naszą indywidualną, ale ona się przekłada niejako na to, jak my myślimy o historii. I te nasze badania wyraźnie pokazują, że obecność takich śladów, tych podpowiedzi urbanistycznych i pamięci rzeczywiście ma, ma związek z tym, jak ludzie myślą o historii, na ile widzą swoje miasto przez pryzmat pewnej ciągłości historycznej i jak to się potem wiąże z ich przywiązaniem do miejsca. To przywiązanie jest wtedy silniejsze. Myśmy prowadzili badania dla Muzeum Historii Żydów Polskich, jeszcze zanim ono powstało. Ono właśnie rzeczywiście uświadomiło też nam, czy pewnie osobom, którzy byli odbiorcami tego raportu, jak bardzo ta przeszłość żydowska w mieście, znaczy konkretnie w tej dzielnicy Muranowa, jest obecna w świadomości mieszkańców obecnych. To znaczy, jak bardzo ci mieszkańcy są świadomi tego, że chodząc po tych ulicach no, w zupełnie innym kształcie tego miasta, że oni chodzą po jeszcze innym mieście, które znajduje się pod ziemią. I to jest coś, coś, to było coś, to jest coś, czego nie ma Toruń, prawda? Ale Warszawa ma jakby miasto pod spodem i miasto na, na górze.
Tak jak my jesteśmy różnorodni, tak jak tak i ta idea różnorodnie była odbierana. Muzeum Polin, e, można powiedzieć, że e, idea kształtowania się tego, tego muzeum to były już lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte poprzedniego wieku. Już wtedy były osoby, które bardzo intensywnie myślały o tym, że historia Żydów polskich powinna znaleźć się w jednym miejscu. Społeczności, które brały udział w konsultacjach, głównie najbliżsi sąsiedzi tego, tego budynku, tej, tej instytucji, reagowały bardzo różnorodnie, poprzez obojętność czasami, poprzez opinię tego, czy muzeum będzie współgrać z, tą, z tym miejscem, ale również i poprzez wielki entuzjazm, który przede wszystkim przyczynił się do tego, że to muzeum miało bardzo silne poparcie społeczne. Po latach e, współpracy z naszą okoliczną społecznością wiemy, że ten projekt współpracy jest bardzo pozytywnie odbierany, że ten projekt idei zbudowania tego muzeum to było coś bardzo ważnego również dla tej lokalnej społeczności.
Pamięć taka, jaka jest w nas, jako pracowników tych muzeum, naszej publiczności, naszej też najbliższej społeczności, która jest z muzeum związana, to jest najcenniejsza rzecz, jaką my w muzeum mamy, bo my przez tą pamięć wciąż dochodzimy do historii, która w większości została utracona podczas zagłady.
Ja zawsze byłam osobą, którą pociągała teoria. Nigdy nie przypuszczałam, że będę się angażować w, w realne działania miasta, choć to jest pewnie naturalny bardzo krok. Oczywiście to się przekłada w tym sensie, że po pierwsze badamy w tej chwili to, jak ludzie reagują na rozmaite zmiany, które zachodzą w mieście, na ile te zmiany są przez nich akceptowane, na ile są nieakceptowane, od czego zależy, że pewne zmiany są akceptowane albo nieakceptowane. To jest jedna rzecz. Tam to jest bardzo silny wątek też teoretyczny, mianowicie takiego poczucia ciągłości miejsca, które ludzie mają i ciągłości swojego ja. Natomiast my to, przy, jeśli idzie o taki już zupełnie aspekt praktyczny, to to jest oczywiście problematyka konsultacji społecznych i, i takiego partycypacji mieszkańców miasta w życiu miasta. To znaczy, żeby rzeczywiście wytworzyć w ludziach aktywne przywiązanie do miasta, a nie po prostu takie bierne, tradycyjne przywiązanie. Trzeba, ludzie muszą mieć poczucie, że mają pewien wpływ, prawda? Że mają wpływ i że to miasto jest nasze.
Przez ostatnie lata mm, widzimy, że te procesy konsultacyjne nabierają tempa i są realnie prowadzone przez władze. Często w różnych miejscach w Polsce były to fikcyjne konsultacje, które bazowały wyłącznie na prawie, że trzeba je przeprowadzić i tyle. A włodarz robił to, co uważał za słuszne i koniec, kropka. Jednak jeśli chcemy zbudować miasto, które będzie miastem właśnie dla mieszkanek, mieszkańców, dla ludzi, również tych, którzy wymagają włączenia społecznego, czyli osób na przykład z niepełnosprawnościami, no to musimy otworzyć szeroko dialog i wspólnie wypracowywać rozwiązania.
O jaką rolę w konsultacjach społecznych pełni psychologia?
Współpraca z panią profesor jest niezmiernie ważna i doprowadza do realnej zmiany na poziomie miasta. Ja widzę, że dzięki konsultacjom jesteśmy w stanie doprowadzić do konkretnych zmian.
Ja jestem torunianką z odzysku, ja się czuję właściwie, znaczy to jest trudne, znaczy właściwie może to, że ja się zaczęłam zajmować miejscem, to jest właśnie związane z tym, że tak, trzynaście lat w Toruniu, trzynaście lat w Poznaniu, czterdzieści lat w Warszawie, no i z powrotem w tej chwili już prawie dziesięć lat w Toruniu, więc muszę powiedzieć, że no, ja jestem wielo, rzeczywiście wielomiejska, ale w Toruniu się czuję jak u siebie. Toruń jest moim miastem, to w ogóle nie ma dwóch zdań. Dlatego chcę dla niego pracować i tam mam, znacznie mam jakby większą motywację do pracy na rzecz miasta w swojej autobiografii, takich bio, bio, biograficznych notkach, które mnie czasami proszą, kiedy gdzieś występuję, to podaję, jestem torunianką z odzysku.